Mam zaszczyt i ogromną przyjemność zapowiedzieć cykl wydarzeń związanych z Dobry Wieczór Gorzów. Dobry Wieczór Gorzów to nie tylko koncerty na Starym Rynku, ale także szereg wydarzeń, w które zaangażowane są miejskie instytucje kultury. Chciałabym zaprosić na koncerty na Starym Rynku, które otworzy Nocny Szlak Kulinarny wraz z koncertem Ani Rusowicz, nazajutrz Natalii Przybysz oraz koncert inaugurujący cykl Dobry Wieczór Gorzów, czyli koncert Mroza, którego partnerem głównym jest firma Faurecia. Koncerty na Starym Rynku to nie tylko artyści znani ze sceny ogólnopolskiej, ale także lokalne projekty muzyczne, w które zaangażowani są muzycy Filharmonii Gorzowskiej, aktorzy teatru imienia Juliusza Osterwy oraz artyści związani z naszą sceną muzyczną, między innymi Niedźwiedź i Koty z Księżyca, Monika Kowalska z zespołem. W ramach wydarzeń odbędzie się także jubileusz Uniwersytetu Trzeciego Wieku, otwarcie festiwalu Folk Przystań, wschodnia strona regionu czy spotkania z kulturą łemkowską. Nie zabraknie także wątku związanego z koncertem Nowonarodzonych, który w tym roku towarzyszyć będzie Maleo. Zapraszamy również jako Miejskie Centrum Kultury na znany już od lat i cieszący się ogromną popularnością cykl Miej czas na koncerty. W ubiegłą niedzielę na deskach Amfiteatru Miejskiego Centrum Kultury wystąpiła Agnieszka Chylińska. Przed nami koncert Micromusic Acoustic Trio Tomasza Makowieckiego czy Ralfa Kamińskiego, któremu w tym roku towarzyszyć będzie Gorzowska Orkiestra Dęta.